Jakby teraz przyszła tutaj Kaja Paschalska i powiedziała: chłopaku, będę się z tobą całować, ja mówię...
O!
Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?
3, 2, 1, 0 i poszły konie po betonie. Dzień dobry, Michał. Mhm. Czasem jak patrzę na ciebie, to ja widzę, że ty miałeś jakieś korzenie chyba w Korei Południowej.
To prawda, zdarza się.
Albo w Północnej.
No tutaj te rysy czasami oczu, tutaj szczególnie tutaj tych końcówek, czasami można odnieść takie wrażenie, że ja, tak jak i syn znanego piosenkarza, no mamy te korzenie koreańskie.
Dzisiaj będziemy testować rzeczy... Skąd? Z Korea!
Dostaliśmy rakietę od naszego człowieka Globusa, który tutaj sprawdza, czy będziemy to wszystko dobrze konsumować.
Globus, powiedz, że to ty.
Dzień dobry.
<laughs>
Jest Globus. Chińskie zupki, znaczy chińskie, koreańskie, one są klasyczne i zupki są duże. Tym można byłoby wykarmić przynajmniej całą rodzinę koreańską. Zobacz, ile to waży.
520 gramów. To jest pół kilo. To jest półkilowa zupka.
Jedną mamy tutaj o smaku ramenu.
Och, uwielbiam ramen.
Jest też żółty ser i coś jeszcze.
A ta druga to jest Volcano Chicken Noodle, czyli po prostu that's crazy hot, hot spicy, czyli po prostu piecze dwa razy.
That's crazy hot shit. Hot spicy, hot shit, spicy.
Mhm. To na końcu, to będzie naszym deserem, ale na początku zjedzmy to, co mamy suchego do dyspozycji.
Mamy kimchi. Kimchi.
Prażone glony o smaku wasabi akurat, a ty masz o innym smaku.
O smaku kimchi i tutaj mam o smaku
Z przyprawami coś.
z paprykarzem. Paluszki pieprzowe.
O kurczę, smak migdał i czekolada, to może być bardzo dobre.
To się nazywa pepero i wygląda chyba najlepiej.
Czyli tak jak u nas paluszki z makiem czy z solą, to oni jedzą po prostu takie migdały. Almond to jest migdał, a czekolad to milko czekoladę. Shrimps to są krewetki.
Chrupki shrimp. Hot and spicy, czyli tak jak lubimy.
Niech wszyscy zobaczą, tak to wygląda.
Tutaj mamy...
Oglądałeś Forresta Gumpa?
No.
Przecież on właśnie dorobił się na tym, że łowił te krewetki.
To od niego?
To są właśnie te od Forresta Gumpa, zobaczcie.
A tutaj mamy koreańską cebulę, krążki.
Onion ringsy.
Onion rings. Kiedyś bardzo lubiłem to konsumować.
No dobrze, ale żeby nie było, że tylko jemy, będziemy też popijać.
Co to jest?
Ja mam niebieski napój Lotte Milkis Fantastic Feel, czyli po prostu jak to wypijemy, będziemy się fantastycznie czuć. Zielony melon niebieski jogurtowy, czyli ja mam jogurtowy, a ty masz melonowy.
Mózg melon mam. Ale to jest absolutny hit. Mała puszka cieszy. To się, moi drodzy, nazywa poncz cynamonowy.
O, no dobrze, to nalejmy sobie, bo ja będę popijał. Przepraszam, ale ja zagryzając będę też popijał. Pierwszy tak zwany niuch.
O, to pachnie jak ten energetyk u mnie.
Uuu, przepraszam, nie mogę tego powiedzieć, czym to pachnie, bo wtedy <laughs> zdjęliby nas z anteny.
Koka?
Też nie mogę powiedzieć.
Znam ten zapach. Jaka to jest barwa? Co ci przypomina to, jeśli chodzi o barwę i kolor? To jest po prostu...
Solanka.
Tak.
Bardzo słodkie.
Uuu, dobre to jest. Takie landrynki kiedyś były.
Tak, to moje też. One się nazywały Ice coś.
Ice, tak.
Tak.
Były takie cukierki kiedyś. Tu jest pani z parasolką, a na tym niebieskim jest pan z parasolką.
Nie, no tu też jest pani.
Aha, to przepraszam. A nie, bo pan jest z drugiej strony.
No oni są wszędzie.
Czyli po prostu są parą.
No i to wszystkim znane te liście.
Tak, potem tak charakterystycznie palce pachną, ale to nie szkodzi, bo to wtedy można umyć. O kurczę. Delikatnie słone. Pierwszy kontakt z językiem, od razu wiadomo, że to jest jakaś potrawa morska. Czuć morze.
To może nie to rybne, tylko roślinne właśnie. Całkiem niezłe.
Dobre do smaku.
Naleję sobie tutaj jeszcze tego wariata.
To mi smakuje. To było o smaku.
Z przyprawami.
To było z przyprawami. Chciałem zwrócić uwagę na to, jak Michał, mimo że wiadomo, jest to 13 rozmiar dłoni, nie ma na niego rękawic bramkarskich, bardzo ładnie otworzył opakowanie.
Kapusty. No to już tak inaczej pachnie.
Zapach taki średni.
Faktycznie smakuje to jak pierogi z kapustą.
Gdybym obudził się na bezludnej wyspie i do jedzenia byłoby tylko to, ja bym to jadł.
To bym to wystawił na Allegro.
<laughs>
Dobra, o smaku wasabi. Uuu!
Wasabi! Kiedyś zastanawiałem się, czy nie zostać hurtownikiem chrzanu, żeby sprzedawać chrzan w ilościach hurtowych.
Wasabi?
Uuu.
Pachnie wasabi. Uuu! Ale to jest dobre. No nie chciałbym się rano pomylić, jak tak jak mówisz, rano byś chciał to jeść, to na tej bezludnej wyspie to pikantne to bym wolał zostawić pod jakąś tamajzę.
O. O, dodaję wasabi do tych California Rolls, czy tam do innych. No po prostu robię to.
Czyli po prostu jesteś kulinarnym chamem. Teraz mój powrót do przeszłości, czyli czasy, w których jeszcze byłem wegeświrem.
Onion ringsy.
Teraz jesteśmy po prostu zwykłymi cebulakami.
To jest napisane open here. <laughs> To są tak zwane onion ringsy, czyli to są takie kółka cebulowe
Całkiem to sympatyczne, takie jak prażynki.
do oglądania meczów, pod piwko.
Ale nie mogę się zgodzić, że są pikantne.
Nie.
I one wyglądają jak onion ringsy, ale one tak naprawdę
Znaczy w środku nie ma cebuli. Chrupek.
to jest prażynka. Ale gdybym był Koreańczykiem, bo w telewizji.
Oni oglądają StarCrafta, oni nie oglądają meczów tak jak my piłki nożnej, tylko StarCraft.
Tak, jakbym był Koreańczykiem i oglądałbym StarCrafta, to właśnie kupiłbym sobie takie chipsy.
No.
Ale są sympatyczne.
Cheers.
Tu mamy krewetę.
Ja bardzo lubię krewetki, więc jestem ciekaw tego smaku.
Uuu, pachnie jak karma dla żółwi.
Zobaczcie, to jest wszystko karbowane. To jest tak jakby taki robak.
Karbon.
A to nie jest mój smak. Wiesz?
Znaczy one są fajne, są krewetkowe. Hot and spicy wcale nie oznacza, że jest hot and spicy.
Nie, nie są hot and spicy. Do meczu bym chyba tego nie. Tego nie. Ale...
Nie, mi to pasuje.
A mi tego jakoś średnio pasuje. Ja jestem najbardziej ciekaw właśnie tego pepero. O!
Ja pepero i tego.
Zobacz, one teraz, po kilku sekundach, dopiero zaczynam czuć moc. To są paluszki pieprzowe, smak migdał i czekolada.
Tak, ale to jest ekskluzywny produkt. Proszę zobaczyć, jakie ładne jeszcze jest opakowanie.
Tak, ten celofan jest taki, że można byłoby na przykład zapakować w niego prezent dla ukochanej. No to są paluszki, zobacz. To w Polsce to się nazywa paluszki. Jakby u nas te klasyczne paluszki wsypać w czekoladę, wrzucić i obsypać migdałami, to by właśnie tak wyglądało.
To by były wtedy pepersy. Pepero. Ale to jest dobry deser.
To jest bardzo dobre. Dobra czekolada.
Z koreańskich krów, więc chyba możemy tutaj zaryzykować, że jeżeli będziecie szukali wykwintnej czekolady na randkę, na walentynki, szukajcie koreańskiej czekolady.
Zobacz, co jest napisane. Korea number one brand.
Ten napis nie kłamie, to jest numer 1.
Jak będziecie w Korei, podejdźcie do kiosku i powiedzcie: Mister, <laughs> paluszki, paluszki, paluszki.
Pepero, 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 give me a pepero.
Mhm.
Zjem sobie jeszcze jednego. No, pół. To ja mogę śmiało polecić. Jeżeli lecieć z jakiegoś ważnego powodu do Korei, to mogą to być te paluszki.
Tak.
Zupkami zaraz się zajmiemy, bo tutaj jak nam tutaj zdradził Globus, to nie jest takie hop siup, to nie jest taka prymitywna, plebejska zupka, że się wrzuca, zalewa wrzątkiem.
Wymagają obróbki. Mhm.
No dobra, ja teraz czekam na coś od samego początku, co się czaiłem, co mi wpadło w oko. Pali cygara i pije poncz, bakalawa, bakalawa, bakalawa George.
Korean Traditional Beverage, czyli jest to tradycyjny koreański napój.
No, otwiera się jak polski. <laughs>
Nawet ten sam dźwięk.
Jak popita.
Tak, taka Coca-Cola rozwodniona trochę. Uuu. Mocny cynamonowy posmak.
Gdybyśmy <clears throat> przed nagraniem tych testów spotkali tą znaną meksykańską biegaczkę, Marię Juanitę.
Mhm. Znaczy, to by językiem byś wylizywał to, co zostało w środku w tej puszce.
Tak, to przede wszystkim na początku pewnie byśmy się zaczęli szarpać o tą puszkę, a później, tak jak mówisz, ten kubek byśmy wylizali do sucha.
Mhm. Zobacz, czy jest cukier w środku, bo wydaje mi się, że tu jest naprawdę sporo cukru.
No ma cukier, nie oszukujmy się, ma to cukier, ale jest to bardzo dobre.
Dla mnie jest to cynamonowe, słodkie i dobre.
Tak, jest słodkie, ale też tą końcóweczkę ma taką jak cynamon, że jest ta nutka tej pikantności.
Tak.
Mi to pasuje. Są tacy, którzy by zastosowanie tego napoju znaleźli przy robieniu drinków na przykład z jakichś bourbonów.
Do takiego drinku nie należałoby dodać szczyptę jakiegoś limonki albo cytryny.
Limonki? Możliwe.
No.
Limonka tutaj byłaby ok, albo...
Parę kropel. Przechodzimy do dania głównego, czyli do zupek. Jak to jest w czarodziejskiej telewizji?
A czy nie, to nawet nie są zupki, to są po prostu nudle tego, bo tego chyba się nie je jako zupki, tylko jako nudle.
To są nudle. To nie są... Tak. Słuchajcie, robimy jak to było u Gargamela w zamku. Uwaga!
Każdy myśli, że jak jest makaron, że to są zupki. Nie. Tutaj gotuje się to tak, że 3 minuty grzejemy wodę. Do tej wody potem dodajemy sam makaron. 30 sekund to wszystko dochodzi do siebie, żeby ten makaron był miękki. Potem dodajemy sos, ale zostaje tylko 6 łyżek tej wody, w której był ten makaron robiony.
Powiedziałeś to tak, że jakbyś za chwileczkę poinformował nas wszystkich, że zmieniasz nazwisko z Wąsowski na Amaro, ja bym to uwierzył.
Czym?
Skołatane nerwy masz, no jedz.
Jest napisane ultra hot i to naprawdę będzie ultra hot.
Różowy. Zobaczymy. Ciepłe.
Kawałek mi upadł, o kur.
O kurde, to jest pikantne. Daj jakąś wodę, Berg. Śmialiśmy się, że na chipsach się nie znają, bo nie są ostre, ale to robią bardzo ostre. Woda się dzisiaj tutaj przyda.
Ja sobie tego jeszcze watermelona dodam. Tu jest napisane volcano i u mnie to jest naprawdę volcano. Daj tego trochę z serem. To jest naprawdę delikatne w porównaniu z tamtym. Ty myślałeś, że ja udaję? Jedno i drugie jest bardzo dobre. I ten ser nie dość, że jest smaczny, to jeszcze go bardzo czuć, jeśli chodzi o zapach.
No właśnie nie, chyba nie tak bardzo.
To mi bardzo smakuje.
Aż mi łzy polecieli.
Zjedz coś, Michaś.
Ale cię postawi na nóżki, co?
Doszło teraz do żołądka.
O, kurwa, ale ostre.
O! Dawno nie jadłem tak ostrego żarcia.
Nie oszukują w tej Korei. Kurde, aż się zgrzałem. No, całego tego na pewno nie zjem, ale jeszcze gryza sobie nie odmówię.
O!
Proszę, proszę bardzo.
Spróbuj.
Spróbuj, Piotruś, jakie dobre.
Podaj ręcznik. O kurde.
Huh. O kurwa.
Czoko.
Faktycznie to jest crazy hot shit.
Ile to ma? Dajcie znać, bo to jest naprawdę mega ostre.
Kończmy, bo ja się już cały tym zgrzałem.
Dobra, podsumowanie.
Oj, dawno nie jadłem nic tak ostrego.
Moi drodzy, podsumowanie, ale nie jest łatwo. Uwierzcie nam, pali nas w środku i zapewne będzie paliło też drugi raz.
No, ja się bardziej spociłem niż przed pierwszym pocałunkiem.
Ukłony dla Globusa, podziękowania za ten bardzo ciekawy i nowy dla nas smakowo posiłek.
Daj mi wody, przepraszam, ale...
Poznaliśmy...
<clears throat> I śmialiśmy się z chipsów, śmialiśmy się z innych rzeczy, że nie są pikantne. Te nule powiedziały, przytrzymajcie nam piwo. No i wjechały i powiem ci, że smaczne, no ale pikantne.
Tak, smakowo dobre, ale są naprawdę... Jeżeli nie jesteś przygotowany, tak jak my dzisiaj nie byliśmy na to, to trzeba uważać.
No nie.
4 miliony w skali Scoville'a.
4, tak?
Jeżeli miałbym zjeść taką całą zupkę, tą czarną, nie ma szans.
W studiu imienia Ariany Grande jest 17 stopni, ale teraz nie czuję tego.
Nie, ja też. Ja tutaj czuję się, jakby było 37.
Ja tu czuję te zimne poty, które spływają po karczychu.
Ale to była dobra przygoda.
To była bardzo dobra przygoda.
Szanujemy takie poczucie humoru, bo my wychodzimy z założenia, że to będzie po prostu dobre, tak? Znaczy, było dobre, ale było też bardzo pikantne i powiem Ci, że dawno nic na mnie takiego wrażenia nie zrobiło. Ja lubię jeść na ostro. Ostatnio robiłem kurczaki na ostro, gdzie poleciało kilka papryczek pepperoni. Habanero to moglibyśmy zagryzać.
Dziękujemy jeszcze raz za te wszystkie podarki. To były dania z Korei Południowej. Jeżeli wy chcielibyście, żebyśmy zjedli z waszych okolic coś takiego dobrego, dajcie nam znaka, my chętnie to przetestujemy, o ile nie będzie tak ostre.
Tak. Pozdrawiamy, że tak powiem, ojczyznę StarCrafta. Pozdrawiamy Globusa i pozdrawiamy też tych, którzy pójdą naszym śladem i będą chcieli jeść te rzeczy, a przede wszystkim spróbują tych zupek.
Musimy kończyć, gdyż musimy udać się w miejsce, gdzie <clears throat> będziemy pili mleko, będą nam kładli zimne okłady lodowe na plecy.
Przepłukać gardziołka.
Pamiętajcie o lajkach, pamiętajcie o naszym Instagramie, o naszym Facebooku i przypominamy, że możecie zostać patronami naszego kanału, a jeżeli komuś cały czas mało ulanych testów, tutaj na górze kolejny odcinek, gdzie jemy, pijemy, testujemy i oceniamy.
Tak, a jeżeli ktoś zna koreańskiego Forresta Gumpa, niech po prostu do nas napisze.
Dziękujemy za dziś. Z Panem Bogiem. Cześć.
No zdecydowanie nie.
Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake?